Ja tutaj mam już wszystkie składniki potrzebne do zrobienia kremu odmierzone. Tutaj mamy dwie łyżeczki masła shea, cztery łyżeczki emulgatora z oliwy z oliwek, to się nazywa oliwem tysiąc, osiem łyżeczek oleju. Ja tutaj mam mieszankę oleju z pestek śliwki, oleju z nasion marchwi i z nasion pietruszki, ale nie zawsze robię krem na bazie dokładnie tych olejów. Na przykład jak jest lato, to robię krem tylko i wyłącznie z oleju z pestek malin, bo on ma wysoki filtr U V. Tutaj do fazy wodnej ja mam osiem łyżek hydrolatu różanego, ale równie dobrze można użyć jakiegokolwiek innego hydrolatu albo wody, tylko to nie może być woda z kranu, najlepiej woda destylowana. Tutaj są dwie łyżeczki witaminy E i półtora łyżeczki dipantenolu. Tu są dwie łyżki kwasu hialuronowego. I na koniec będziemy konserwować krem ole-, konserwantem z rzodkwi. To się nazywa Leucidal. Żeby zrobić krem, potrzebujemy też taki o garnuszek, słoiczek, w którym docelowo będziemy przechowywać krem. No ja tutaj mam spieniacz do mleka, ale równie dobrze może być łyżka. I tak, do tego garnuszka nalałam odrobinę gorącej wody i wrzuciłam słoiczek. I teraz będziemy rozpuszczać wszystkie składniki w kąpieli wodnej. To znaczy nie wszystkie. Na początek pójdzie masło shea, emulgator i na koniec wlewamy oleje. No i teraz po prostu mieszamy. Mieszamy, aż to wszystko się rozpuści. Jak widzicie, już mi się wszystko ładnie rozpuściło. To trwało około, nie wiem, minutę albo dwie mieszałam. I teraz tak, fazę wodną trzeba zagotować. Ona musi być gorąca. To można zrobić w mikrofali, no tak naprawdę najlepiej jest to podgrzać w garnuszku. I teraz po prostu będziemy wodę powoli wlewać do kremu, cały czas mieszając. To znaczy wodę wlewać do olejów, tak? <laughs> Tutaj z czasem krem się staje coraz gęstszy i ten spieniacz do mleka już nie chce współpracować, <laughs> więc po prostu trzeba mieszać ręcznie.
I to, tak naprawdę krem mamy, można powiedzieć, że on jest już praktycznie zrobiony. Od chwili, kiedy zaczęłam to robić, patrzyłam na zegarek, była dwunasta, teraz jest piętnaście po, czyli praktycznie zajęło mi to piętnaście minut. On w tej chwili jest jeszcze taki bardzo gęsty, ale on z czasem stężeje, on jest jeszcze po prostu ciepły. Więc teraz trzeba dać mu odrobinę czasu, żeby on przestygł i na sam koniec po prostu wlejemy te trzy rzeczy, wymieszamy i krem będzie już całkowicie gotowy. Krem zostawiłam do ostygnięcia na około dwadzieścia minut. Co jakiś czas tylko w nim zamieszałam. No i teraz przyszedł czas, żeby, żeby wrzucić ostatnie składniki. Czyli tak, wrzucamy witaminę E i dipantenol. Wlewamy kwas hialuronowy. Tutaj kwas hialuronowy sprawia, że ten krem się naprawdę bardzo szybko wchłania i nie pozostawia takiego, takiej tłustej warstwy na skórze. Także to jest taki sekretny składnik. No i na koniec konserwant z rzodkwi. No i wszystko razem mieszamy. On teraz znowu troszkę się zrobił rzadki, ale tak jak mówię, za chwilę wstawię ten krem do lodówki i on wtedy zgęstnieje. Za chwilę jeszcze pokażę, jaka jest jego ostateczna konsystencja. No i tutaj widzicie, to jest krem, który sobie posiedział około godziny w lodówce. On już nie jest taki lejący. Konsystencja jest wciąż taka dosyć rzadka, ale ja taki krem lubię. On jest bardzo wydajny. Jeżeli chcecie, żeby krem był gęstszy, możecie zawsze dodać e, troszkę mniej wody. E, taka ilość kremu, którą my tutaj mamy, to starcza na dwie osoby na około, tak myślę, dwa trzy miesiące. E, wszystkie składniki na ten krem można znaleźć e, no, albo na Allegro, albo w sklepach po prostu z półproduktami e, kosmetycznymi. Koszt zakupienia wszystkich tych składników taki jednorazowy to jest tak no, w okolicach stu złotych, ale no, tak naprawdę z, z tych składników można zrobić naprawdę wiele kremów. Więc ja uważam, że to się naprawdę bardzo opłaca. I tak na koniec jeszcze informacja, jeżeli byście chcieli w wersji jakby pisanej przepis na ten krem, to zapraszam na mojego bloga.